No cześć. Tak, dojechaliśmy. Tak, droga była dobra, tylko że mgła była. Aha. Dobra, muszę kończyć, żeby wypuścić dzieci z samochodu. Kochanie, wypuść dzieci!
No dobra, idź tata, ja ci pomogę.
Tyle razy ci mama mówiła. Załóż czapkę, szalik i sweter. Dlaczego się mnie w ogóle nie słuchasz? Jesteś cały przemarznięty. Masz też czerwony nos. A ty co? Mógłbyś coś powiedzieć, jesteś jego ojcem. Nie odzywacie się? Dobrze. W takim razie przyjadę do Galin bez was latem.
No chciałem się odezwać, ale przecież nie dała mi dojść do słowa.
Czapkę, szalik? Kurczę, przecież ja mam ferie!
Jestem z Warszawy.
Ja też.
Ja tak samo.
Jestem z centrum.
Ja też.
Ja tak samo.
Chodzę do trzysta szesnastej.
Ja też.
Ja tak samo.
Do piątej C.
Ja też.
Ja tak samo.
Ania!
Maja!
Maja, cześć! Co wy tu robicie?
No na ferie przyjechałyśmy.
Ja też!
Na tydzień.
Ja tak samo.
To co, bawimy się razem?
No dobra, okej.
Widzisz, widzisz to, nie? Wow. Ty, popatrz na te dwie. Ten odcień zielonego był modny dwa sezony temu. A te fryzury jakby je małpy czesały. No, totalnie. Nie no. Ty popatrz, idzie kolejna modowa ofiara. Bluza i kroksy. Tego się przecież nie łączy. O mój Boże! Za te buty powinno się trafiać do więzienia. To miejsce... O, przydałaby się tutaj policja modowa. Chodźmy stąd. O. Idziemy? Idziemy.
W ogóle do mnie nie dzwonisz. Nie piszesz es em esów. Już mnie nie kochasz? Nie podobam ci się? Jeżeli chcesz ze mną zerwać, to powiedz. A w lecie to już w ogóle nie ma z tobą żadnych kontaktów. Zastanów się. Masz czas do jutra. A propos tego, mógłbyś się uczesać.
Nie dzwonisz? Nie piszesz? O co jej chodzi? Przecież jestem dziewczyną, nie widać?
Cześć, mamo. Super było. Takie wiejskie klimaty. No, muszę kończyć, bo idziemy spać.
Szkoda, że jutro wyjeżdżamy.
Fajnie było.
No, super. Dobranoc.
Dobranoc.
Dobranoc. Słyszałam, że tu straszy. No co ty?
Zapraszamy do Galin.